Mamy wśród nas nieprzeciętnego gościa, jednego i drugiego oczywiście. Tutaj pan profesor nie po raz pierwszy jest u nas, bo był już 3 lata temu i wcześniej przyjeżdżał na odsłonięcie pomnika. Bardzo się cieszę też, że wybrał naszą miejscowość na dzisiejsze spotkanie z tego względu, że ludzie może samego pana profesora kojarzą głównie z filmu Wołyń. I bardzo się cieszę, że ten film się ukazał. Ukazuje rzecz naprawdę dla mnie bardzo cenną. Ja osobiście się też i bardzo cieszę, bo nasza miejscowość jest taka troszeczkę specyficzna z tego względu, że mówię, 70% mieszkańców naszej miejscowości wywodzi się głównie z Kresów Wschodnich, z Huciska i z Miedziaków. Jest to fajna rzecz pod tym względem, że może tyle, że są tutaj są razem. Co prawda na wschodzie już miejscowości nie ma, została spalona. Tam dokonał się mord na ponad 140 osobach. Ale mamy co mamy? Mamy tutaj, jak widać przed świetlicą, pomnik ludobójstwa dokonano przez banderowców spod znaku UPA i jest tu możliwość zapalenia znicza jak na Wszystkich Świętych, a te prochy czy kości, które tam są, no trudno. No nie każdy może jechać tam i tam być, a tutaj może podjechać i zapalić ten znicz. Także bardzo się cieszę też, że mamy wśród nas posła, który w tych wyborach ostatnich dostał się do Sejmu i no też rzecz taka, że no nie zawsze przyjeżdża do nas do świetlicy poseł. Troszeczkę ubolewam nad frekwencją, ale myślę, że po dzisiejszym spotkaniu niech się smucą ci, co nie byli. No, niech wiedzą, co stracili. O. Jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie wszystkich witam. I oddaję głos oczywiście dla pana profesora.
Dziękuję. Najpierw głos oddaję takiemu gospodarzowi merytorycznemu.
Dzień dobry Państwu, przepraszam. Tomasz Zieliński, Ruch Narodowy, czyli partia, z której wywodzi się nasz pan poseł, pan Krzysztof Tuduj. Właśnie tak wymyśliliśmy tutaj z kolegą, który jest prezesem wojewódzkim Ruchu Narodowego na Dolny Śląsk, panem Piotrem Żurkiem. Taki cykl spotkań z ludźmi, którzy chcą jakoby bardziej uczestniczyć w życiu społecznym, którzy bardziej chcą mieć wpływ na swoje lokalne na swoje lokalne otoczenie. I pomyśleliśmy, że byłoby dobrze, gdybyśmy dali troszeczkę więcej możliwości działania. My jako nowo powstała siła polityczna, już taka realnie mająca wpływ na prawodawstwo w Polsce, na ustawodawstwo w Polsce, w postaci właśnie naszej jedenastki, której przedstawicielem jest tam tutaj pan poseł Krzysztof Tuduj, mamy możliwość zbierania państwa spraw, gromadzenia państwa problemów, które państwo możecie do nas zgłaszać. Na tej podstawie możemy tworzyć materiał, który później może być treścią albo zapytań poselskich, albo interpelacji. I dla nas jest to niezmiernie duże doświadczenie i bardzo Państwu dziękujemy, że tutaj jesteście. Chcemy rzeczywiście być obecni wśród ludzi na Dolnym Śląsku. Jeżeli ktoś oczywiście oddawał głos na tutaj obecnego posła Krzysztofa Tuduja, z góry bardzo dziękujemy, na pewno sam podziękuję oczywiście. Naprawdę myślę, że otwiera się taka nowa troszeczkę przestrzeń do tego, aby w Warszawie można było stanowić, mieć większy wpływ na to, co dzieje się bezpośrednio u Państwa tutaj, w Państwa otoczeniach, gminach, powiecie i tak dalej. No cóż, ja może nie będę przedłużał. Myślę, że oddam głos panu posłowi teraz, więc zapraszam. Później pan redaktor Srokowski wygłosi wykład pod tytułem Kim i skąd jesteśmy, skąd się wywodzimy, a później my może zabierzemy jeszcze głos, na pewno będzie czas na dyskusję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Kłaniam się nisko. Miałem mówić ostatni, a mówię pierwszy, ale to słowo do Państwa. Przede wszystkim ja jestem przyzwyczajony do małych spotkań. Od tego chciałem zacząć. Także mnie nie krępuje obecność, wręcz odwrotnie. Dodatkowo dowartościowuje i dowartościowane są osoby, które tutaj w tym spotkaniu chcą uczestniczyć. Mój szlak polityczny, <laughs> bojowy w cudzysłowie, to dziesiątki, może już setki małych spotkań. Właśnie małych, gdzie możemy sobie spojrzeć w oczy, zamienić słowo, porozmawiać o życiu. O życiu no, nie indywidualnym, tylko o tym życiu wspólnotowym, życiu Polaków. Szanowni Państwo, dzisiaj dotykamy tematu kresowego. To prawdziwy zaszczyt wraz z panem redaktorem Srokowskim tutaj no, uczestniczyć w prelekcjach, już nie pierwsza, w której uczestniczę, ale to rzeczywiście pan redaktor jest wielkim orędownikiem sprawy kresowej. Moje korzenie, choć jestem z Wrocławia, nie są kresowe. Są kombinowane wielkopolsko, małopolsko.
Lubelskie. Natomiast babcia, już świętej pamięci, pochodząca z Hrubieszowa, rzeczywiście o temat rzezi na Wołyniu otarła się, no, w tamtych obszarach też te czystki miały miejsce. W tym gronie, w jakim tu jesteśmy, jakby dotykamy właśnie tematu narodu, z jednej strony patrząc w przeszłość, o której nie można zapomnieć, którą trzeba rozumieć, a jednocześnie patrząc w przyszłość. I tak właśnie myślą narodowcy. Myślą nie tylko dniem dzisiejszym, dzień dzisiejszy jest bardzo ważny, ale starają się ogarnąć rzeczywistość i tą, która była, o niej pamiętać, zachować tożsamość, pamięć i o tej, która będzie, mieć odwagę i taką, no, co tu dużo mówić, werwę w tym, żeby walczyć o tą przyszłość, jaka ona powinna być. Na polskich wartościach, tych, które są sprawdzone. Sprawdzone naszą kulturą, setkami lat, kulturą, wiarą. To jest coś niezawodnego, nawet jeśli się w pierwszej chwili może wydawać, jak się spojrzy w to, co podają media czy kolorowe seriale, że to jest coś nieaktualnego, coś wstydliwego. Odwrotnie jest. Odwrotnie jest zupełnie. Mamy wspaniałą kulturę, wspaniałą tożsamość, wspaniałą wiarę i musimy po prostu wokół tego się jednoczyć. Dziękuję pięknie za uwagę.
Dziękuję, panie pośle. Proszę państwa, no ja tutaj prawie jestem mieszkańcem tej wsi, panie sołtysie, prawda, my się znamy już od lat, kupę lat. Ja tutaj rzeczywiście odpoczywałem, mało tego, ja tutaj napisałem fragment swojej książki w tej wsi. Także gdzieś to trzeba będzie odnotować w annałach. Także to jest też moja wieś, wy jesteście też moimi ludźmi. I bardzo jestem dumny, że zaczynamy tą serię, jak rozumiem, spotkań właśnie w tej miejscowości. <clears throat> Ja postaram się w ciągu tak czy pół godziny, 40 minut opowiedzieć, nie dłużej, o rzeczach, które są nam wspólne. I wam, i mnie, i kolegom, przyjaciołom tutaj znajdującym się za stołem. Takie podstawowe pytanie, ono jest bardzo ważne. Ono jest bardzo ważne dla naszej małej grupy tutaj, ale ono jest ważne dla Wielkiej Polski, dla całego narodu. Znaczy, naród musi znać odpowiedź na dwa podstawowe pytania. I wtedy to będzie naród, który jest świadomy tego, kim jest, prawda? Pierwsze, skąd się wywodzi, i drugie, dokąd idzie.
A w środku jest to wszystko, co się znajduje między tymi pytaniami. Jeżeli my nie wiemy, skąd się wywodzimy, to już od tego momentu, od tej niewiedzy, od tego zapomnienia, wygaszania pamięci zaczyna się dramat. Bo wtedy z nami można wszystko zrobić. Można nas oszukiwać, okłamywać, zmieniać naszą mentalność, przebudowywać naszą świadomość, robić cuda. Ludzie, którzy nie wiedzą, skąd pochodzą, są dobrym materiałem do kłamania, do okłamywania, do manipulowania. Dlatego też historia jest ogromnie ważna, panie profesorze, z tego punktu widzenia. To jest taki znak identyfikacyjny, prawda, skąd ja pochodzę. Ja się bardzo cieszę, że ta wieś chyba jest jedną z nielicznych wsi, które mają tę świadomość, jak bardzo ważna jest własna historia, własna tradycja. No co to za naród, który nie ma tradycji, prawda? Nie ma świąt Bożego Narodzenia, nie ma Wielkanocy, nie ma wielu innych, prawda, ślubów, wesel, cmentarzy, pogrzebów. To wszystko jest nasze. To wszystko jest za nami, to wszystko się rodzi, prawda, skądś. I właśnie ta wieś jest tego świadoma. Najlepszym dowodem jest ten pomnik, który stoi tutaj. Panie sołtysie, panu dziękuję raz jeszcze, panu i pana ludziom, rodzicom. Wspaniale sołtys przyprowadza rodzinę, prawda? To jest, tak powinno być. Jeszcze chcielibyśmy tutaj widzieć synów, wnuki na przyszłość, żeby to było więcej nas, prawda? Także to jest taki dobry znak identyfikacyjny, że próbujemy się dowiedzieć, skąd jesteśmy. No ja wam nie muszę mówić, skąd jesteśmy, bo wy zbudowaliście jak gdyby pomnik tego, skąd jesteście, prawda? I tutaj te wszystkie identyfikacyjne znaki, te tablice, to wszystko mówi. Przychodzą ludzie, było ostatnio 50 osób na tej sali. Chodzą, patrzą, poznają, przypominają sobie, żyją tym, prawda, żyją własnym życiem. No a skąd my pochodzimy jako, prawda, społeczność, wspólnota? Ta wspólnota, która mieszka na tej ziemi tutaj, ale też w całym regionie, ale też na Dolnym Śląsku, ale też w wielu innych województwach i regionach. Różnie to jest, prawda? Ci, co mieszkają w Warszawie, to też nie pochodzą tylko z Warszawy. Ogromna część dzisiejszej Warszawy to są ludzie spoza Warszawy. Ogromna część. Czyli Warszawa była kompletnie zniszczona. No wracając do naszej części świata, czyli do Kresów, bo my stąd wywodzimy się z Kresów. To są właśnie, warto by kiedyś tak trochę dłużej o tym powiedzieć, o tej części, którą tutaj mamy na tej mapie, czyli wiek XVI-XVII.
Wtedy, kiedy Kresy to było ogromne terytorium znajdujące się na wschód, mniej więcej od dzisiejszej rzeki Bug, prawda? To jest to były Kresy. Ogromne, potężne terytorium. Wtedy Polska była największa w Europie. Nie było większego państwa. Bardzo często młode pokolenie nie ma pojęcia, że Polska kiedyś była największym państwem w Europie. To właśnie ten czas. Nie żadna Francja, nie żadne Włochy, nie żadna tam Hiszpania, tylko Polska. Największe terytorialnie państwo. Także jak się spojrzało na wielką mapę Europy, to Polska była w centrum. To oczywiście oznaczało, że była też większa pod innymi względami. Była ekonomicznie bardzo silna wtedy, politycznie bardzo silna, kulturowo. Najsilniejsze państwo wtedy w centralnej i środkowej Europie. Najwięksi pisarze polscy byli uznawani w całej centralnej i środkowej Europie jako największe zjawiska tamtych czasów. Warto pamiętać, że było coś takiego jak gen wielkości, że Polacy przy dobrych rządach, przy mądrej władzy, przy sprawowaniu, prawda, takiego mecenasu państwowego nad narodem, nad ludem, czy razem z ludem, można stworzyć wielkie, mądre, świadome państwo. Panie pośle, pan stoi przy takim zadaniu między innymi. Tworzyć właśnie Polskę, która będzie wielka duchowo, kulturowo, ekonomicznie, militarnie, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Ona już nie będzie taka jak tutaj, ale może być silna pod tym innym względem. I to zależy przede wszystkim od tego, jak kształtujemy rządy, jakie to są rządy, kto je sprawuje, w jaki sposób sprawuje, i tak dalej, i tak dalej. To tak króciutko, żebyśmy mieli taki punkt odniesienia. Oczywiście później były rozbiory, jak Państwo pamiętają. Trzy rozbiory, 1772 rok, 93 rok i 95 i Polska znika. 123 lata nie mamy Polski. Naród jest kompletnie rozbity między trzema zaborcami, między Niemcami, czyli Prusami tamtejszymi, Rosją i Austrią. 123 lata niewoli, ale naród istnieje. Państwa nie ma, ale naród istnieje. I co warto powiedzieć, że na tych ziemiach kresowych są różne ludy, nie tylko Polacy. I kiedy wybucha pierwsza wojna światowa i kiedy ona się kończy mniej więcej w 18 roku, no to wtedy te wszystkie małe narody postanawiają zbudować swoje, od początku swoje nowe państwo. To samo dzieje się z Polską. A już do tego czasu, do pierwszej wojny światowej działają przynajmniej trzej wielcy mężowie stanu. Jeszcze wtedy trudno mówić o nich mężowie stanu, ale później stali się. Piłsudski, Dmowski, Paderewski. Za granicami. Jeden w Ameryce, drugi w Rosji, a trzeci w Niemczech.
A na tych ziemiach, tutaj mamy mapę II Rzeczypospolitej, kiedy ona już powstała. Ale jak powstała? To jest bardzo ciekawy wątek związany z Kresami. Bardzo często ludzie nie wiedzą, co było początkiem powstania tej II Rzeczypospolitej. Nie ma Polski, nagle ona powstaje. Jak to się stało? Na tych ziemiach południowo-wschodnich województwo tarnopolskie, lwowskie, stanisławowskie, wołyńskie, na tych ziemiach mieszka bardzo dużo Rusinów, którzy zaczynają siebie nazywać Ukraińcami. To nie byli Ukraińcy, bo Ukraińcy dopiero to jest wiek XX. Ale oni siebie zaczynają nazywać Ukraińcami, żeby odróżnić od Rosji czy od Białorusi. Zaczynają siebie nazywać Ukraińcami. I ten lud tutaj zamieszkały też chce w tym momencie, kiedy się odradzają różne państwa, chce powołać swoje państwo, Ukrainę. I wybierają sobie Lwów jako stolicę nowego państwa Ukrainy. Ale Lwów jest polski. Lwów jest od 600 lat miastem polskim. Ukraińców tam jest na parstek. 8% mniej więcej. 60 parę procent Polacy, 20 parę procent Żydzi, a Ukraińcy. I oni postanawiają w polskiej części, tej polskiej części tej Rzeczypospolitej, która ma powstać, stworzyć państwo ukraińskie. We Lwowie w 18 roku. 1 listopada powołują Ukraińską Zachodnią Republikę, 1 listopada 18 roku. Jak się młodzież polska, będąca w szkołach, dowiedziała, że Ukraińcy postanawiają z Lwowa stworzyć państwo ukraińskie i stolicą tego państwa ma być Lwów, to młodzież polska się zbuntowała i to było ciekawe. Chłopcy, którzy mieli dziewczyny 12, 15, 16, 18 lat, studenci, chwycili za broń, tam zdobyli broń, mieli wcześniej gdzieś tam pochowaną, zdobyli, zaczęli organizować się i wybuchło powstanie. To było pierwsze zwycięskie powstanie. Rzucili się na Ukraińców, bo Ukraińcy już stworzyli tam swoją armię, rzucili się na Ukraińców. Żołnierze polscy wracający z różnych frontów światowych przybyli do Lwowa, pomogli im i w ciągu 3 tygodni wypędzili Ukraińców z Lwowa. I to jest początek II Rzeczypospolitej. Od 1 listopada do 23. 23 listopada Lwów jest wolny, Ukraińcy są wyrzuceni poza miasto Lwów, znajdują się na obrzeżach, a Lwów należy do Polski. W tym czasie 10 listopada do Warszawy przyjeżdża Piłsudski z zagranicy i zostaje obwołany naczelnikiem państwa 11 listopada. Stąd to święto, prawda, do dzisiaj 11 listopada czcimy jako dzień. Ale to nie koniec. Powstaje Polska, ale nie ma granic.
Nie ma granic. I te granice będą ustanawiać państwa zwycięskie w tych wojnach zwycięstw tej pierwszej wojny światowej. W Paryżu odbyła się konferencja i na tę konferencję, przedstawicielem tej konferencji jest Roman Dmowski, który reprezentuje Polskę. Roman Dmowski reprezentuje ruch narodowy, najkrócej mówiąc, orientację narodową, w przeciwieństwie do Piłsudskiego, który jest socjalistą. To były dwie zupełnie inne drogi. Teraz proszę słuchać, bardzo ciekawe zjawisko dotyczące, jaka ma być ta Polska. Ta Polska odrodzona. Były dwie koncepcje. Piłsudski uważał, że na tych ziemiach, na których była ta Wielka Rzeczpospolita, to największe państwo, na których to ziemiach znajdują się Polacy, Rusini, Żydzi, Białorusini, Litwini, Piłsudski wymyślił sobie taką koncepcję, że to ma być państwo federacyjne. Federacja, czyli ma być Polska jako państwo, ale obok niej ma być jeszcze Litwa jako państwo, Białoruś jako państwo i te inne państwa, które tam gdzieś będą wokół. Czyli on sobie wyobrażał, Piłsudski, że to będzie konfederacja kilku państw, a tym centralnym państwem tej konfederacji będzie Polska. Natomiast Dmowski miał zupełnie inną koncepcję. Dmowski nie chciał żadnej konfederacji. Dmowski, który reprezentował interesy narodowców. Dmowski mówił zupełnie inaczej. My chcemy państwa narodowego, narodowego. Ale on naród rozumiał w ten sposób, że wszystkie ludy, które będą znajdowały się w obrębie tego państwa, bez względu na to, czy są Litwinami, czy są Żydami, będą podporządkowane wspólnym interesom, który tworzy naród, jako wielkość, jako całość. Jaka jest różnica, prawda? Na tych samych ziemiach jest naród polski i ten naród polski decyduje o swoich losach. Tym ludom, którzy nie są Polakami, ale obywatelami narodu polskiego, nie są Polakami tak jak Żydzi, czy Niemcy, czy Białorusini, czy tam inni, dać im prawa, ale oni muszą podlegać wszystkim prawom narodowym, jakie ustanawia naród jako całość, jako większość. To była ta zasadnicza różnica koncepcyjna budowania państwa i zwyciężyła idea Dmowskiego, nie Piłsudskiego. Idea Dmowskiego zwyciężyła, bo powstało państwo narodowe, w obrębie którego znalazły się ludy etnicznie wywodzące się z innych kultur, ale to było państwo narodowe. Dmowski zresztą odróżniał narodowość od narodu. To były jak gdyby dwa różne rozumienia. Jest narodowość, powiedzmy, ruska, I ona jest włączona do narodu polskiego. I ta narodowość ruska korzysta z tych samych praw, jakie ma naród polski, służy tym samym wartościom i jest lojalna, co bardzo ważne. Taką koncepcję miał Dmowski.